Jaka jest twoja ulubiona potrawa?
Kasztan. Jakie jest twoje ulubione danie?
Jajko. Co kupisz mi na urodziny?
Masło.
Jezu, w sumie drogie teraz to może być.
Jak masz drugie imię?
Trawa. Jakie są twoje wymarzone wakacje?
Na polu. Jaki kraj chciałabyś odwiedzić?
23. Kiedy zabierzesz mnie na randkę? Ty nie umiesz.
BMW.
Co?
BMW.
W BMW, no na pewno.
Ile masz lat?
Miami Beach! Czy mnie kochasz?
Może?
Aha, może! Weź człowiek.
A, wiem! Czy mnie kochasz? To było ostatnie. Nie! <laughs> Nie!